Bardzo proszę. Pani Grażynko, pani nie ucieka z tą kamerą.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Ojej, dziękuję bardzo. U pani byłem? Byłem. Tak, mamy? Mamy, dobrze.
W telewizorni już będziemy, no ładny uśmiech. No, a jak pięknie, Grażynko, no.
Nie, ja tego tak nie lubię.
Uśmiechnij się, no ładnie, pięknie. No, ładnie, pięknie.
A wy znowu?
Hej, hej, hej.
Na każdej imprezie?
A ja się, no nie ci weźmie tutaj ten
Się by musiała chyba rozebrać na takie zdjęcia.
Panią też wczoraj już widziałam przy pani.
Tak, a ja już cały miesiąc nigdzie nie chodziłam.
Ona jest taka fotogeniczna, że...
O, jak miło! Te same twarze.
A kameruję.
Te same twarze, co wczoraj. Jakie żywe.
A już jest na tym? Facebooku?